No i tak, moi kochani, pora zacząć walkę. Dzieciaczki sobie tam chodzą po ścieżce, a tata zbierze szybkie polmos. Szybkie dwa wory szkła i będzie załatwione. O, co to jest? Płyn hamulcowy DA1. To zostanie, fajna kalka, utrzymała się. A tu jest taka dziwna butelka, fajna też. Myślę, że można z niej coś zrobić fajnego. To sobie zostawimy. A tymczasem zobaczymy, co tam jest. Dzisiaj tylko szkło, moi kochani. Mam wory. Całe dwa na szkło. O, proszę. Limara, o kurde, pamiętacie? Limara. Tak. O, jeszcze coś, jeszcze jedna limara, ale się ktoś perfumował. Tu są butle po cincinach, po jakichś innych winkach, magii. Wszystko wskakuje. Tu jest jakiś drut. O, czyżby miedziucha? Chyba tak. A miedziucha mnie zaprowadziła do, proszę, jabłczana. Dobry jabol nie jest zły. Tu jest 0,75. Jakaś guma. Guma dzisiaj na razie zostaje. O, jeszcze większa butla. Tu był słoik. Dobra, na razie dzisiaj nie kopiemy. Dzisiaj zbieramy. Ciebie też zostawię, bo jesteś pełna ziemi. Tak to załatwimy. Dzisiaj się nie zagłębiamy. Dzisiaj po prostu dynybyl. Nie znam dynybyla. Dynybyl. Ciekawie brzmi. Tak. To zostaje. Tu coś kopnąłem. Nie. Bierzemy.
Chodź. Bierzemy wszystko. Całe szkło. Opona. Opony na razie nie ruszamy. Tu są jeszcze, o. Kurde, trzeba się dobrze przypatrywać, bo liście zakryły. Buteleczki. No to co? Czymże jesteś? Rexona tym razem, widzicie. Dobra, to zostaje na razie. Flaszeczka wyjeżdża. O, czyżby garnek? AGD. Dobra. Niech sobie przeschnie. Maść bierzemy do leków. Flaszki, słoiki, wszystko wyjeżdża. Jestem dosłownie 5 minut i już jest pół wora. No. Jedziemy z koksem. Ale coś czuję, że tutaj się już dokończy ten worek. Przy okazji chciałem pozdrowić naszą kochaną Anię z Gniezna, która walczy z chorobą. Pozdrawiamy Cię, Aniu, ściskamy i na życzenie Ani pozdrawiam wszystkich, którzy życzą jej, czyli ogólnie wszystkim, powrotu do zdrowia. Trzymaj się, Aniu, żółwik dla Ciebie. Dużo zdrowia i siły. Mam nadzieję, że umilę Ci chociaż jedną chwilę tym filmem i biorę się za sprzątanie. O, a to nie jest zwykły słoik. To jest taki słoik, o, który chyba u mnie zostanie. Choćby na śrubki. Fajny taki. No. I widzicie, to już jest pełne. Gotowe do wywiezienia. Wyciągamy jeszcze jednego i napełniamy. Pamiętajcie, myślcie globalnie, działajcie lokalnie. To jest bardzo ważne. U, wungiel. Tu są dobre pokłady. Widzicie? Jeszcze wungla na opał idzie nazbierać.
Uch, jeszcze ciśnienie trzymała. A to co to jest? Gaz. Gaz, gaz, gaz na ulicach. A tu jest jakiś... O, to jest od roweru chyba, nie? Te linki. Leki, słoiki. A, tu coś jest. Co tam jest? Tea-light był. Tea-light się zamieni we wsad do flamingówki. Dosyć leżenia w ziemi. A tu jest jeszcze więcej. Pokrętło. Dzieciaki się bawią. Oreł, o kurde. I taki fajny wór. Ręce opadają. Moi drodzy, ręce opadają. Porcelana. Dobra. I opa. Tak. Szybki przeskok. O, nie wywalaj się. Komary latają. Komary latają, a kubusie się zbierają. Tak. To zostaje na później. Opa. Co my tu mamy? Szkło nas interesuje. Ła. Szkło nas interesuje. To wszystko wyjedzie innym transportem. O, parasol był. Ło, ale bym się wywalił. O, patrzcie, tu szkła nie brakuje. Ha! Panie i panowie. Tu już kończymy zabawę. Na dzisiaj. Tu jest aż nadto. Hopa. Dobra, jeszcze ten spiryt wezmę. I koniec. Polmos Lublin. Też może być.
I tu.
Dobrze, kochanie.
Tu, tu i tu.
Czyż tak nie jest piękniej, kochani? Patrzcie, jak tu jest cudownie. Tylko trzeba się tych śmieci pozbyć.
Gorąco mi.
No to się rozbierz.
Nie. Strasznie mi gorąco. Tak mi w tej.
No i tak to wygląda. <laughs> Dzieciaki rozbawione, spacer udany. Tyle, tyle. I spadamy. Jedziemy się tego pozbyć. Trzymajcie się, papaty.